No i tak jak mówiłem, słowo się rzekło dzisiaj o 3 maja, bo 1 maja już omówiłem. Mam nadzieję, że Państwo sobie wypoczywają na różnego rodzaju wyprawach grillowych, są gdzieś nad wodą, w górach, na Mazurach, gdziekolwiek byście nie byli, włączcie kanał Twoja Pasja TV, bo warto coś obejrzeć. Janek prawdopodobnie dostarcza nam teraz materiałów z różnego rodzaju demonstracji, które licznie przetoczą się przez stolicę, ale pewnie też przez inne miasta. O 1 maja już mówiliśmy. 3 maja to święto, które było w czasach PRL-u zakazane. Na czym polegał ten zakaz? To na przykład na tym, że jak ktoś wyszedł z flagą biało-czerwoną 3 maja na plac Zamkowy, tam gdzie jest kolumna Zygmunta, to najczęściej robili studenci, ludzie młodzi, to mógł po prostu oberwać pałą od milicjanta, ewentualnie być wciągniętym do suki, czyli do takiego milicyjnego wozu z budą, zawieziony na komisariat, no i tam przesłuchany, dlaczego on łazi z flagą 3 maja, przecież nie ma żadnego święta. Tak, dla komunistów święto konstytucji nie istniało, po prostu konstytucja ustanowiona w 1945 roku dla PRL-u przez władze sowieckie była konstytucją obowiązującą, a ta konstytucja z 1791 roku była dla nich zupełnie nieistotna, a jednak przecież dla nas Polaków święto Konstytucji 3 maja było bardzo ważne, pomimo że zaraz po tej uchwaleniu tej drugiej w świecie i pierwszej w Europie konstytucji, niestety Polska straciła suwerenność, straciła wolność, została rozgrabiona pomiędzy trzech zaborców, Rosję, Prusy i Austrię. Święto 3 maja dla każdego Polaka powinno być o tyle cenne, dlaczego warto wywiesić flagę. Warto wywiesić flagę, żeby pokazać swój patriotyzm, przywiązanie do tradycji. Mamy oczywiście 3 maja też nieobowiązkowe święto maryjne, Matki Boskiej Królowej Polski. Są co prawda tylko trzy msze, nie ma porządku niedzielnego, nie ma porządku świątecznego, ale uważam, że jak ktoś chce, to do kościoła trafi. I na koniec chciałem jeszcze powiedzieć o 3 maja taką ciekawostkę, że 3 maja to jest dzień, w którym urodziła się moja mama. Zatem życzę jej wszystkiego najlepszego z całego serca, bo ten dzień dzięki temu, że jest to święto Konstytucji, że jest to dzień wyjątkowy, przez te narodziny mojej mamy dla mnie jest podwójnie wyjątkowy i życzę wszystkim mamom, żeby były tak szczęśliwe, mam nadzieję, jak moja mama Pomimo wieku ciesząca się ciągle dobrym zdrowiem. A ja zachęcam Was do oglądania kanału Twoja Pasja TV, na którym różne ciekawe historie z Jankiem Budakiewiczem omawiamy. Mam nadzieję, że różne wywiady z artystami, z gwiazdami też Wam przypadną do gustu. Ja niedawno znalazłem taki swój archiwalny wywiad z Urszulą, który mam nadzieję niedługo zamieścić tutaj na kanale Twoja Pasja TV. No cóż, życzę wszystkim udanego, długiego weekendu. Wypoczywajcie i miejcie się dobrze. Do zobaczenia. Cześć!